Kiedy pali się dobra gandzia, widzę na twarzach uśmiech. Kiedy jest dobra ekipa, każdy jara aż nie uśnie. Póki co dym gardło muśnie, yeah. Ty ściągaj bucha i nie krztuś się, ziom.
Teraz. Witam już w trzecim odcinku Po prostu Kolorowy02 i Minecraft. To tak. Co zrobiłem pomiędzy odcinkiem drugim a trzecim? To tak. Zrobiłem schody. Pozbierałem trochę drewna. I tak właśnie odkryłem o, coś takiego. Uuu. Yeah. Yeah. Dobra. Tak, po schody pozbierałem trochę drewna. Tak. Zrobiłem tak. Jeśli widzicie wejście. Tak, tu są schody do góry do magazynu, ale jeszcze tu nic nie mam. Tu jeszcze jak widać prace trwają. To tak, zrobiłem tu jeszcze coś takiego. Tu jest moja sypialnia. Tu mam zamiar zrobić pracownię. Jeszcze nie wiem jak ją zrobić, ale to się ogarnie. Tu coś robię? Nie. O, tu się zrobię clearstone'a. Tu już jak widać parę rzeczy jest powsadzane. No dobra, co w tym odcinku, co mam zamiar zrobić? Tak. Chciałem zrobić większe to pomieszczenie, ale zauważyłem właśnie, że napotkałem małą przeszkodę. Coś w tym stylu napotkałem. Ale to nie szkodzi. Już zaraz na początku wpadłem na pomysł, żeby tu wybudować sobie balkon. I tak. To zaczynamy budowę.
Out there on the dance floor. Yeah, all the ladies gonna knock on my door. Gonna be the time of your life. Gonna do it tonight. Do it tonight. Something's heating up, heating up. Go check my flow. Lady, meet me up on the VIP floor. DJ, speed it up, speed it up. Play it loud. We gonna turn this club around. We gonna make all bitches work it on the floor. Wanna see my sexy ladies screaming, give me more. Yeah, we can turn this club around. Gonna burn it, burn it down, sing it. Ayo, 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 ayo. Models rock that booty, make me lose my mind. My rocket's loaded with champagne every Saturday night. We can turn this club around. Gonna burn it, burn it down, sing it. Ayo, ayo, ayo. Let's go, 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 go.
Dobra, tak więc skończyłem to, co miałem do roboty, czyli balkon. Prawdopodobnie nie wiem, czy coś jeszcze będzie stało, bo na pewno tak tego nie zostawię, ale jeszcze nie mam pojęcia co. Zrobiłem to tylko po to, żeby ogarnąć ten teren tu. Żeby to jakoś po prostu wyglądało. No i to jakoś wygląda. Teraz. Tu zrobię coś takiego. Postawiam tu okno. Wstawię tu okno. Gdzieś tu mam, o mam, dobra. Dobra. Dobra, to tak nie miało być. No, już to jakoś tutaj wygląda normalnie, mniej więcej. Dobra, ja wezmę sobie trochę clearstone'a. O, jeszcze się dwa robi. I wrzucę potem znów jakieś trochę tego cobblestone'a, żeby znów zrobić. Zrobię 1,64. Trochę zostawię, żeby mieć na narzędzia.
No, dawaj. Dzięki. Masz, rób się znów. Trochę cobblestone'a zostawimy. Schody idzie tu wsadzić. Dirt. <coughs> No, przepraszam. Nasionka troszkę, nasionek i... O, tu jeszcze potem będę musiał schody wstawić, ale to potem. Łopaty idą w ruch. Dum, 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 dum. Dum, dum. A tu jeszcze muszę zrobić. No, padła. Dup, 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 dup. No. Gdzie jest Clearstone? Jest. Fuck. Kurwa mać, dobra. Zrobimy to i... Nie wiem, przejdziemy się może tutaj poszperać trochę w jaskiniach, jeśli tu znajdę jakieś jaskinie. No i zakończę ten odcinek. Nie wiem, ile on trwa już dokładnie. Ale to się wszystko zobaczy. Z czasem. Zapewne już w czwartym odcinku tu już będą skrzynki stać. A to tam wszystko się zrobi. Nie wiem, co będziemy robić w kolejnym odcinku. Może pozwiedzamy jaskinię, albo nie wiem. Albo coś się wybuduje jeszcze. Balkon mamy, magazyn będę mieć. Pracownię się zrobi. O, został mi jeden kobel. Co by z tym koblem jednym zrobić? Mam pomysł.
Tu się go wsadzi. Zapewne tu znowu już kobla mam. O, fajnie. I tu się powsadza. Tu się da kobla. No. To idziemy dalej. Pójdziemy, przyjdziemy się troszkę. Co bym chciał zobaczyć? Wioskę NPC. Ja jeszcze nie widziałem w życiu NPC. Chciałbym ich zobaczyć. Tyle co na internecie widziałem, jak mniej więcej wyglądają. A chciałbym, żeby mi się tu gdzieś zregenerowali blisko. Przydałoby się zobaczyć i chciałbym ich zobaczyć. Tam może będą, albo tam. No, ja tu mam dość dużo takich fajnych górzystych terenów. I dużo zasobów węgla. A, to jest git. Mapka mi się fajna wygenerowała. Cieszy mnie to, że właśnie mleko. Już zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Dobra. Tu na pewno coś będę musiał wybudować. Tu w tej taką zjeżdżalnię. Nie wiem. Jeszcze nie wiem. Coś tu na pewno wybuduję, ale naprawdę nie muszę mieć, nie mam pojęcia na razie, co by tam wybudować. Bym musiał jakoś oznakować ten mój dom. Nie wiem jak. Kolumny zrobię z drewna. Tu jedną, tu drugą. I zrobię jeszcze coś takiego. No. Już przynajmniej widać, że tu ktoś mieszka, czy coś w tym stylu. Dobra. <coughs> Zejdziemy na dół. I przebiegnę się tam. Albo zrobię cięcie i będę już tam, bo chcę zobaczyć, może znajdę tu jakąś wioskę NPC czy coś w tym stylu. Czy coś w tym stylu, bo chcę znaleźć wioskę NPC. Chyba że znajdę coś ciekawszego. No ale dużo gór tu mam, fajnie, cieszę się z tego bardzo. No to do zobaczenia, jak już będę w tamtym miejscu. Tak więc zbytnio nic ciekawego tu nie ma.
<clears throat> Ale co znalazłem? Znalazłem śnieg, mam po tamtej stronie śnieg i znalazłem dynię. A wiem, że da się też zrobić z bałwana. Tak, oglądałem na internecie, że da się zrobić bałwana. Nie mam pojęcia, jak się robi mikstury. Podobno da się zrobić mikstury, ale nie wiem, jak się je robi. A, to nic ciekawego. Wracam i zobaczymy. O, tutaj właśnie widzicie, mam śnieg. I się z tego cieszę. Wrócę tam, gdzie mieszkam i wybudujemy sobie bałwanika. Jak już będzie ranek, pójdę spać i budujemy sobie bałwana. Dobra, do zobaczenia. Wróciliśmy! Dobra, to co zrobimy? Oczywiście zrobimy tak. Jak on wyglądał? Chyba tak, nie? Tak, tak. I dynia. Woo! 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 Dobra, koniec zabawy z dynią. Bałwan, bałwan, idzie se bałwan. Co on odpierdziela? Śnieg mi robi, ale fajnie. O, idzie. He, on za mną chodzi. Nie, co ten bałwan odwala? Śnieg robi. Łazi se jak bot. Cześć bałwan. Co ty robisz? Śnieg mi sam robisz. Idź. Panikujesz? Nie panikujesz. Nie panikujesz. A dzięki. A idź. Ej, ale dyni to już nie oddał. O ty gnido. Pożytek z tego tyle, że mogę sobie... Ło, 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 ło. Wow, koniec. No to tak więc zakończymy tym oto nasz odcinek. Już trzeci. Komentujcie, subskrybujcie mnie i moich znajomych. Na razie! I do zobaczenia w kolejnych seriach Zagraj Wy i w seriach po prostu Kolorowy02 i Minecraft. No to na razie.